Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Otworzę tani kalendarz adwentowy z kosmetykami do makijażu. Zapraszam do oglądania, a przypominam, że filmy w listopadzie wrzucam 2 razy dziennie o 8 i o 15 i koniecznie zobaczcie poprzedni odcinek, najlepszy kalendarz adwentowy z jedzeniem. Mówię Wam, musicie to zobaczyć. Tak wygląda ten kalendarz. Zapłaciłam za niego około 60 zł i za chwilę powiem więcej. Zaczynamy od pierwszego okienka i trochę dziwią mnie ostatnio co po niektóre komentarze na moim kanale, na przykład: nie otwieraj tym srebrnym przyrządem. Wolałam ten kolorowy. No, widzę, że tutaj są wymagania nawet co do tego, a kurczę, po prostu mi się zgubił. Myślałam, że tu nie ma różnicy tak naprawdę. Pierwszy kosmetyk jest to błyszczyk. Zobaczcie, one są takie jakby no name. No ale okej, testujemy, może kolor nie będzie taki zły. Ta konsystencja jest jakby taka sucha. Wiecie, błyszczyki zawsze fajnie się rozprowadzają. No ale może trzeba jakoś to wstrząsnąć, ogrzać, nie wiem. Różowy kolor z dość widocznymi drobinami. Numer 2 i kolejne kalendarze adwentowe. To nie otwieraj tymi przyrządami, lepiej palcami. Znudził mi się ten przyrząd. Ja sobie myślę, no kurczę, cóż za wymagania. Z chęcią bym to robiła palcami, ale wiecie co? Po prostu krew mi leci od tych wszystkich plastików. Paznokcie mi poodpadają, zadzierają się tutaj o skórki. No nie da rady. Tutaj mamy bazarkowy, a może wręcz bardziej gazetkowy błyszczyk, więc nic specjalnego. Kojarzy mi się to z takimi właściwie kosmetykami do zabawy dla dzieci. Numer 3. Film dodany o 8, ktoś od razu skomentuje, później o 15 lecą pytania. A właściwie nie pytania, tylko zarzuty. Czemu nie odpisujesz na komentarze? Mamy tutaj róż, a jest coś takiego na YouTubie, że możemy wrzucić film na dowolną godzinę, ustawić, zaplanować i w ogóle tego nie czytać. Chodzę późno spać, od razu wstaję i montuję, kolejny odcinek wrzucam, więc odpowiadam po prostu później. Róż w jakim może być kolorze? Oczywiście, że w różowym. Zobaczmy, jak będzie przedstawiał się na skórze. Ciężko się on rozprowadza. Numer 4. Narzekasz na kalendarze adwentowe. No słuchajcie, wydaję swoje pieniądze, które zarobiłam, których od nikogo nie dostałam. To chyba logiczne, że chciałabym, żeby kalendarz adwentowy był fajny, a jeżeli znajduję rzeczy tego typu, jak takie pędzelki, które powinny być dołączone w opakowaniu, no to co? Powiem, że mi się nie podoba, ale jeżeli powiem, że mi się nie podoba, to od razu narzekam. Nie wiem, czy też macie podobne wrażenie, ale w jakimś kalendarzu adwentowym identyczny pędzelek był, tylko pytanie w jakim? Numer 5. Pierwszy dzień czekania na odpisanie, drugi dzień czekania, trzeci, czwarty, piąty. A jakie ktoś mi zadał pytanie? Paula, gdzie kupiłaś kalendarz adwentowy Sinsay? No powiem wam, jaja dzieją się w komentarzach czasami. Wypróbujmy ten lakier na próbniku. No właśnie, próbnik się mówi, nie wzornik, albo na odwrót. Powiem wam, że moim zdaniem na YouTubie zrobiło się straszne czepialstwo. W sumie ładny ten lakier, trochę beż, trochę róż, z delikatnymi naprawdę drobinami. Ładniej wygląda niż w opakowaniu na pewno. Numer 6, największe okienko. I wiecie co? Ja na YouTubie nagrywam już prawie 9 lat, więc jakby nie ruszają mnie te komentarze, nie przejmuję się tym, ale po prostu Moim zdaniem. Widzę troszeczkę ludzi, którzy zbyt się zagalopowują. Lusterko, zbędny gadżet, zdecydowanie, niestety. Dla mnie to jest na minus. Numer 7 i pewnie znajdzie się mnóstwo osób, które negatywnie skomentuje teraz te moje słowa, ale uważam, że często nie jest to tak, że osoby piszą, że o, fajnie byłoby, gdybyś coś tam nagrała, fajnie byłoby, gdybyś coś tam zmieniła, dodała inaczej, tylko jest zrób. Ja oglądam, ma tak być, ja decyduję, robisz to dla nas, to się nas słuchaj. Po prostu często jest postawa roszczeniowa. Piękna szminka, czerwona. Mam nadzieję, że będzie troszkę mniej intensywna, choć moim zdaniem te opakowania są lekko dziadowskie. Wiecie co, po prostu tak wszystko lata, więc nie uważam, że to będzie trwałe i bałabym się taką szminkę po prostu włożyć do torebki, żeby mi się to nie rozwaliło. No i tak jak myślałam, ładniej to wygląda na skórze i w ogóle nie przypomina to tej szminki w opakowaniu. Ósemeczka. I jak najbardziej na moim kanale na YouTubie jest wiele osób, które są za mną, które są miłe, które są kulturalne, ale chcę wam też przedstawić takie strony, których być może też nie widzicie, nie zdajecie sobie sprawy. Mam tutaj naklejki na paznokcie. Tak mi się trochę bazarowo kojarzą, albo tak gazetki, gazetki Bravo, tak, dokładnie, były takie dodatki zawsze w gazetkach. Naklejki na paznokcie i naklejki na telefon. Numer 9. Nie jest tutaj na YouTubie słodko pierdząco zawsze, ale prawda jest taka, że najwięcej do powiedzenia mają osoby, które gdzieś tam chcą na mnie najechać i jak najbardziej rozumiem, że oglądacie moje filmy dla relaksu. Nie macie chęci komentowania, nie chce wam się, okej, jednak będzie mi miło, jak raz na jakiś czas się odezwiecie, pokażecie, że tutaj jesteście. Testujemy ten niebieski lakier do paznokci, muszę tutaj dołożyć drugą warstwę, bo troszkę prześwituje. No i fajny ten niebieski odcień. Pamiętacie moje poprzednie paznokcie? Miałam tam takie ombre robione właśnie z bardzo podobnym kolorem i mega mi się podoba. Gdy na to się namaluje jakieś jeszcze śnieżynki, super kontrast do białego. Numer 10 i kurczę, do czego zmierzam? YouTube nigdy nie będzie taki jak kiedyś, jak ten stary YouTube, bo teraz tak naprawdę każdy z twórców 100 razy musi się zastanowić, co powie, bo podając wam tak błahe przykłady, jak czepianie się jakichś przyrządów do otwierania, ich kolorów albo w ogóle ich używania, to co dopiero jeżeli poruszysz jakieś konkretne tematy. To są tylko kosmetyki, tylko kalendarze, a zobaczcie, ile emocji to w ludziach potrafi wzbudzić. Tutaj jest kredka niebieska. Właśnie tak mi się wydaje, że do moich takich ciemnych, piwnych oczu fajnie by to mogło kontrastować, żeby taką kredeczkę dodać przy linii dolnych rzęs. Nie wiem, czy się odważę na to, ale może kiedyś. W każdym razie kredka jak kredka i zobaczcie jeszcze jaka mała. Jedziemy z jedenastką. Powiem wam, że ja kupowałam sobie kalendarze adwentowe w tym roku po prostu tak na dobrą sprawę każdy, jaki zobaczyłam w sklepie, ale przyszaleli, zobaczcie, nawet 3 pędzelki dali naraz, to jest bogactwo. Musicie zobaczyć kalendarz adwentowy z Art Deco. Jeżeli już go oglądaliście, to pewnie wiecie, co mam na myśli, bo tam to po prostu przeginka totalna, ale ten kalendarz adwentowy bardzo mi coś przypomina. Zaraz sobie przypomnę i wam pokażę. Pędzelki sztuk 3. Numer 12. Ten kalendarz adwentowy kupiłam w Niemczech i to jest najtańszy, jeden z najtańszych kalendarzy adwentowych z Niemiec, właśnie z tej drogerii Müller. Jaki ten pilniczek mały, no nie mogę. Normalny pilnik do paznokci chyba jest wielkości trzech takich, że tak powiem, przycebulili. 13. Chyba na przyszły rok będę bardziej się zastanawiać nad kalendarzami adwentowymi, jakie będę kupować, bo tak na dobrą sprawę te kosmetyki są po prostu badziewne, to co tutaj widzimy. Wiem, że lubicie tanie kalendarze adwentowe i szczerze nie wiem, jakiej jakości są te kosmetyki, bo o ile nakładam je teraz na rękę na chwilę, nic się nie dzieje, tak na dobrą sprawę nie wiem, jak będzie się to później zachowywało. Błyszczyk, ten mi się najmniej podoba, <laughs> będzie wyglądał tak na ustach moim zdaniem jak za czasów Paris Hilton. Już wiem, z czym kojarzy mi się ten kalendarz adwentowy. Oglądaliście kosteczkę na moim kanale? Moim zdaniem to są w ogóle identyczne rzeczy, tak samo te pędzelki i tak dalej. Jeśli nie, to zobaczcie koniecznie po tym odcinku i powiedzcie mi, czy też wam ten kalendarz się przypomina. A tymczasem nagranie zza kulis. Maluch wszystkiego pilnuje. Numer 14, chyba że traktować te kalendarze adwentowe jako dla beki, dla pompy, bo widzę, że niektóre firmy robią sobie z nas jaja. Kosmetyki z tego kalendarza adwentowego, jak widzicie nawet już po opakowaniu, raczej do trwałych nie będą należeć. Jedziemy z tym kolorem. W ogóle go nie widać. Patrzcie, nakładam. Nakładam, nakładam, muszę poszorować z 50 razy i wtedy może coś, no ale tak nie powinno wyglądać nakładanie pomadki, zdecydowanie nie. A też czemu mówię o jakości tych kosmetyków z kalendarzy adwentowych? Zobaczcie, jak coś mi tutaj wywaliło na ręku. Jestem pewna, że to od nagrywania, bo właśnie nic innego nie robiłam, nic innego nie dotykałam, jak kalendarzy. Numer 15, stąd też takie właśnie moje przemyślenia, że jednak trzeba bardziej uważać na to, co kupujemy, co nosimy, co nakładamy. Tym bardziej, wiecie, młode osoby, wrażliwa skóra. Ja myślę, że tanie kalendarze adwentowe, najlepsze, jakie otworzyłam w tym roku, to były z biżuterią. Choć wiadomo, ta biżuteria też może uczulać, kurczę, do wszystkiego. Teraz można by się uczepić, jeżeli chodzi o ten aspekt alergii na skórze. W ogóle też zwróćcie uwagę, jakie malutkie są te lakiery do paznokci w porównaniu do innych kalendarzy. Tak wygląda ten kolor. 16. Wyczuwam tutaj kolejną kredkę, zobaczymy, czy się mylę. No, niestety, jest to prawda. Konturówka. Kolor intensywny, czerwony, nie jest taka zła, jeżeli chodzi o jej twardość, bo tymi ostrymi igłami to naprawdę <laughs> można sobie delikatne usta pokaleczyć. Numer 17. Jak na razie to zawartość tego kalendarza adwentowego to taka lelum polelum. Bez kitu, ja nawet nie wiem, czy nie w identycznych kolorach były te cienie z kostki. Co ja wam powiem, takie widziałam 20 lat temu na bazarze i w ogóle zaraz zobaczymy, czy one są podobne do tych konsystencji. No tak, kruszą się. Może ja mocno naciskam, no ale wiecie, spróbujmy delikatniej, to wtedy ja już je używałam. Zobaczcie, tu gdzie więcej nabrałam. Tak wygląda ten kolor. No i go widać, prawda? A tam gdzie lżej, no to sami widzicie. Prawie nic tutaj się nie da nałożyć. Ale te kolory moim zdaniem takie nietrafione, lata 90., te perełki tak niekoniecznie, wiecie, perłowe, ładnie mieniące się cienie. Mogą być spoko, ale akurat te widać na kilometr, że no niekoniecznie. 18, no i kurczę, może ja powinnam się zastanawiać, co ja tu mówię, kurczę, wielka paletka, kolejna wielka paletka.
Aż 4 cienie, nie jeden, no to powinnam powiedzieć, no super, brawo. Ale tak szczerze mówiąc, kobiety, no przecież wiadomo, że my mamy tych cieni do powiek sporo, no to lepiej jest, gdy mamy jeden dobrej jakości niż 5 beznadziejnych. Ten kolor mi się podoba, no i też mi się kojarzy właśnie ta kolorystyka. Ja nie wiem, to jest w ogóle inna firma od tej kostki, a wygląda identiko. Czuję się, jakbym otwierała powtórkowy kalendarz adwentowy. Ten jest ładny. Tutaj zdecydowanie bardziej przemyśleli. No może ten niebieski nie jest taki uniwersalny, ale ta trójka jest bardzo neutralna. Czas na 19. Szczerze powiem wam, że nie wiem. Wydaje mi się, że teraz są tak dobre, tanie palety, na przykład Revolution. Naprawdę za przyzwoite pieniądze można kupić. To naprawdę nie ma co się bawić chyba w te tanie kalendarze adwentowe, gdzie raz trafimy spoko szminkę, a raz błyszczyk jak dla dziecka z gazetki. Numer 20, kolejny błyszczyk. Wiecie co, no jaja. No powiedzmy sobie szczerze, jakbyście zobaczyli takie zdjątko, dajmy na to, albo ktoś by wam to po prostu pokazał, to ja myślę, żebyście powiedzieli, że to są rzeczy dla dzieci. 21 to samo z tymi paletkami, z cieniami. Raz traficie spoko kolory, takie w miarę neutralne, a raz jakieś fiolety, zielenie, których niekoniecznie używamy, więc co z tego, że kalendarz adwentowy był tani, jak tak naprawdę później się finalnie większości z tych produktów nie używa. Zobaczmy sobie ten kolorek, jak on będzie wyglądał na skórze. Ledwo co się tu nabrał, patrzcie. W ogóle go nie widać. Właśnie takie z tymi cieniami, że niektóre to są takie kameleony, że wyglądają ładnie w opakowaniu, a później no nijak jest je dojrzeć. Ten też by mi się wydawał ok, na całą powiekę na przykład. No i ten już o wiele lepiej, ale też widzieliście, że naprawdę trzeba trochę się napracować. No, może być, nie wiem, dla mnie bez szału, ale może to dlatego, że ja po prostu otworzyłam dużo tych kalendarzy adwentowych. Ja w dalszym ciągu mam przyjemność z ich otwierania. To nie jest tak, że o Jezu, znowu, ale mogę właśnie dać wam takie moje przemyślenia jako osoba, która otworzyła tych kalendarzy kilkadziesiąt. To już mogę mieć takie, wiecie, rozkminki tego typu, co tutaj powiedziałam. Numer 22. Czym nas teraz zaskoczy ten kalendarz adwentowy? Ja bym sobie, powiem wam, wiele rzeczy wam poopowiadała o różnych komentarzach, o różnych wiadomościach, jakie ja dostaję. Jednak po prostu byłyby ciary żenady. Jaka kredeczka? Temperóweczka. Więc temperówki się przydają, ale myślę, że po taniości ten gadżet zrobiony. Dobra, jedźmy z numerem 23. No tutaj były wszystkie palety koło siebie w tych okienkach, więc zaraz zobaczymy, czy tutaj też ona będzie. Jest róż. No to widzicie, niby róż, niby okej, ale jednak mamy już dwa róże. Palety mamy trzy. I co dziewczyny częściej używacie? Róże czy bronzery? Ja też bronzer. Zobaczmy. Kolorek. No i obawiam się właśnie, że do takich jasnych karnacji może być niedobry, choć chyba jest jednak lepszy od tego jasno-różowego, bo taki trochę Barbie style. Numer 24 i kurczę, tak ostatnia moja myśl to jest taka. Tyle fajnych kalendarzy adwentowych w tym roku otworzyłam, tyle nietypowych, a dalej pozostają takie badziewia jak to.
No kochani, na Wigilię prezent jak znalazł. Separatory bywały kalendarze, gdzie były po dwie sztuki, ale wiecie, okienko ostatnie na święta. Lekkie rozczarowanie jak dla mnie, żeby coś takiego zobaczyć. Proszę Państwa, oto ten kalendarz, można się pośmiać. Kto się śmiał ze mną, niech napisze wesoło w komentarzu. No i co Wam powiem? Ja uważam, że jakby zapakować te wszystkie kosmetyki w jakieś takie ładne, różowe, brokatowe z konikami jednorożcami opakowanie, to bez kitu to by wyglądało jak zabawki, jak kalendarz z zabawkami. Niby tam przeliczając wychodzi tanio za produkt, ale no bez sensu, no ile z tego użyjemy, naprawdę ile. Plus jest taki, można się pośmiać, jest wesoło i myślę, że jest sens raz na jakiś czas otwierać takie kalendarze adwentowe, żeby mieć właśnie taki kontrast pomiędzy tymi firmami, które się nie starają, robią jakieś badziewie, co tu więcej mówić, pomiędzy firmami, które mocno kminią, ale jednak też trzeba dać trochę mamony za to wszystko. Jutro zapraszam Was na drogi kalendarz adwentowy, na którego czekałam kilka miesięcy, więc zobaczymy, czy było warto. A jeżeli lubicie moje odcinki, moją osobę, moje, nie wiem, ja bym nie powiedziała, że narzekanie, moje ocenianie. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, zasubskrybujcie Vlogmasy, codzienne vlogi w grudniu. Zapraszam, ale też będę Wam tam pokazywać różne fajne świąteczne rzeczy, gadżety, elementy, dekoracje i tak dalej. Buźka. Do zobaczenia, pa pa.